Cześć, słuchajcie, ostatnio zrobiłam dosyć spore zakupy na H&M, były wyprzedaże, więc na wiele rzeczy się skusiłam. I mam tutaj dwa kartony, więc pomyślałam, że zrobimy sobie haul, pokażę Wam, co kupiłam, będę to mierzyć na sobie, więc od razu będziecie widziały, jak dane rzeczy wyglądają na sylwetce. A mam tutaj trzy sukienki, mam fajne buty, także zaczynamy. I najpierw pokażę Wam trzy rzeczy, które nie są dla mnie. Zamówiłam dwie rzeczy dla mojego syna, dla Adasia i jedną rzecz dla mojego męża. Obrócę Was i tak, słuchajcie, pierwsza rzecz to spodenki już takie na lato, teraz zaczęły się upały, wczoraj było 28 stopni, dzisiaj jest 29 i słuchajcie, ja już się pocę, a jest rano, gdzieś tak godzina 9. No i chciałam dla niego spodenki, które będą cieniutkie, to jest taka cieniutka bawełna, przewiewne, krótkie, tak żeby było mu po prostu lekko, żeby się nie pocił i one też były bardzo tanie, znaczy kosztowały 29 zł, na stronie H&M ja jeszcze skorzystałam ze zniżki, także super. Rozmiar 92. Wyglądają bardzo uroczo, takie szare, delikatnie kolorowe, bardzo ładnie, takie wiecie, do śmigania po działce czy po domu właśnie. Kolejna rzecz to śpiwór, dlatego że on bardzo szybko rośnie i wyrasta mi ze wszystkich rzeczy. I on jest już, słuchajcie, <laughs> bardzo długi, a też jest w sumie taki cieniutki, więc jest idealny, powiedziałabym, na lato i też na cieplejsze dni jesienią. Na pewno na długo mu to starczy. No i właśnie, zaczęły się upały i zastanawiam się, jak to jest u Was, czy okrywacie pierzynką, czy może kocem, czy właśnie korzystacie z takich śpiworów, czy po prostu dziecko śpi sobie przykryte niczym, no bo wiadomo, w nocy też jest czasami gorąco i otwiera się okno, więc zastanawiam się, jak to jest u Was, w co ubieracie dzieciaczka i jak on śpi. No, ale ten śpiwór, słuchajcie, jest bardzo cieniutki, także myślę, że na lato mógłby się spoko sprawdzić. Ja ogólnie mam tak, że mogłoby być, nie wiem, 30-40 stopni, ale zawsze nogi muszę mieć przykryte, tak to jest w moim przypadku. Także taki śpiwór, on kosztował 79 zł, o ile dobrze pamiętam. I to jest już taki duży rozmiar, bo Adaś nosi rozmiarówkę w tej chwili 92, a to jest rozmiar 98 na 104, więc tak myślę, że no na rok może mu to starczy. Zobaczymy. Chyba że zimą będzie za cienki, nie wiem, zobaczymy. Ale bardzo fajny. W końcu zapolowałam na jakiś śpiwór, bo długo nie mogłam nic znaleźć. No i kolejna rzecz, trzecia, która już nie jest dla mnie, to są spodenki dla mojego męża. Czarne, dosyć krótkie, bo są takie przed kolano, rozmiar M, aczkolwiek wydaje mi się, że mogą być troszkę za duże, będzie musiał przymierzyć. Tutaj są z boku kieszonki, więc też bardzo fajnie. Materiał jest cieniutki, przewiewny, one też nie były drogie, chyba 39 zł albo 29, już nawet nie pamiętam.
Ale właśnie chodziło mi o to, żeby były dosyć z cienkiego materiału, przewiewne też do śmigania właśnie po domu czy po ogrodzie. Także takie coś. I kolejne rzeczy to już rzeczy dla mnie. I tutaj, słuchajcie, mam na sobie przepiękną sukienkę, która mnie bardzo urzekła. I tak to wygląda, słuchajcie, w lustrze. Sukienka beżowa, trochę w stylu boho, trochę taki uniform można powiedzieć. Tutaj jest przywiązywana paskiem, aczkolwiek to nie jest luźny pasek, on się po prostu zaczyna w tym miejscu i on tutaj na środku jest przywiązywany. Materiał troszkę się gniecie, ale taki jest urok w zasadzie tej sukienki. Materiał jest niezwykle cieniutki, więc też idealny właśnie na lato. Na krótki rękaw, spódniczka jest krótka, króciutka, ale też nie za krótka. Dla mnie ta długość jest idealna i to jest rozmiar S, 36, a ja mam wzrost 1,62 m dla przypomnienia, więc nie jestem jakoś wysoka, powiedziałabym, że jestem niska, a długość mi tutaj pasuje. No i powiem Wam, że jestem zachwycona. Podobną sukienkę widziałam rok temu w Zarze, mierzyłam ją, ale nie kupiłam jej ostatecznie, dlatego że po pierwsze materiał był dosyć gruby, no i wykończenie ośrodka było niewygodne, bo żgało mnie w skórę, w szyję i jej ostatecznie nie wzięłam, a tutaj w H&M coś podobnego i ona, słuchajcie, też była na wyprzedaży, też była na przecenie. Był też inny kolor, chyba kaki, nie wiem nawet jak ktoś mówi, kaki, chyba kaki, taki zielony, o ile dobrze pamiętam. Nie pamiętam ceny, ale nie była droga, może coś około 50 zł. Wygląda świetnie, nigdzie się nie opina. Rozmiar jest idealny. Nogi mam, słuchajcie, opalone, bo wczoraj użyłam samoopalacza i dzisiaj nałożyłam też ten krem z Resibo dodatkowo, więc dzisiaj będę testować, czy te kremy brudzą, czy nie. Będę tutaj sprawdzać od spodu. Na razie nic nie widzę, więc jest ok, ale zobaczymy na wieczór, wiecie, jak skóra się poci, to później te kremy trochę brudzą. Także tak wygląda ta sukienka, ja jestem zachwycona. W ogóle dzisiaj też jedziemy na grilla, więc w tej sukience prawdopodobnie zostanę. No i buty, słuchajcie, jakie buty dzisiaj do niej ubiorę. Dokładnie takie. I słuchajcie, to jest mój najlepszy zakup. One są przepiękne, jestem zachwycona tym, jak te buty wyglądają. One też były na przecenie z 99 na 59 zł, o ile dobrze pamiętam. Mam rozmiar 38, zwykle taki noszę, taki wzięłam i mi pasuje. I to są buty też w stylu takie boho, słomkowe, na dosyć grubej podeszwie. Mamy tutaj sznurowanie na grzbiecie stopy i uważam, że wygląda to bardzo zgrabnie i pasuje do tej sukienki. Także tak to wygląda. Ja, słuchajcie, tymi butami jestem zachwycona, też idealne na lato, jeśli lubicie właśnie taki styl boho, trochę słomkowy.
Ze sznurowaniami. Uważam, że to fajnie też wyszczupla nogę. No to bardzo Wam polecam. Powiem Wam, że już na zdjęciach te buty fajnie wyglądały, ale na żywo wyglądają jeszcze lepiej. Także ja jestem zachwycona i do opalonych nóg, tak jak widzicie, to wygląda przefantastycznie. Tak to wygląda z większej odległości. No i dzięki temu, że mamy grubą podeszwę, ja też jestem od razu optycznie wyższa, dużo lepiej się czuję. No i też płaska podeszwa, więc są bardzo wygodne i teraz tak jak w nich chodzę, to powiem Wam, że w ogóle mnie nie obcierają. Metkę już sobie ściągnęłam, bo wiem, że je zostawię. Nawet bym, słuchajcie, kupiła sobie drugą parę. Jeśli te buty będą dostępne na stronie, to słuchajcie, musicie je mieć, bo one są naprawdę genialne. Oczywiście o ile lubicie taki styl, bo ja jestem zachwycona. Są bardzo wygodne. Ekstra. I kolejna sukienka, z której może jestem już troszkę mniej zachwycona. Ma coś w sobie, ale tak nie do końca. Jak widzicie, ona też jest trochę krótsza, ona też ma podszewkę, ale nie do końca mi się może podoba tutaj ten dekolt, to jak to tutaj wygląda. Jak zrobię tak, ręce trochę do góry, to ona mi się, zobaczcie, podwija i bym musiała ją tak ciągle spuszczać. Więc to tak średnio. Dół mi się podoba i też to fantastycznie pasuje właśnie do tych butów, tak bardzo letnio. Podoba mi się, aczkolwiek no, będę się zastanawiać nad tą sukienką, także dajcie mi znać, co wy myślicie. Czy Wam się podoba, czy nie. Ja jeszcze też właśnie zobaczę, jak to wygląda w kamerze, czy to wygląda dobrze, czy nie, czy coś tutaj nie pasuje, bo słuchajcie, czasami w kamerze widać więcej aniżeli na żywo, więc na pewno to jeszcze sprawdzę. No i to jest też taki materiał, który troszkę się gniecie. Nieco dłuższy rękaw, taki 3/4. Ładna jest, ale tak nie do końca. Także tak to wygląda. I na sam koniec mam jeszcze jedną bardzo fajną sukienkę. I słuchajcie, kolejna sukienka już taka dłuższa, która wygląda przefantastycznie, spójrzcie. I słuchajcie, ja już musiałam do niej akurat ściągnąć stanik, bo to źle wyglądało. Ona jest dosyć mocno wycięta na plecach. O właśnie. Nie wiem, czy to może tak to będziecie widziały, nie wiem. Okej, i przód wygląda tak, on jest dosyć mocno wycięty. W sumie nie wiedziałam, że on będzie tak mocno wycięty, ale koncepcja sukienki jest mega, jest przepiękna, zwiewna. Pod spodem też jest, no jest tutaj kilka warstw, więc troszkę to tak zachowuje się jak podszewka.
Z falbanami też genialnie to pasuje właśnie do tych butów. Tutaj jeszcze mogłyby być jakieś wisiorki, jakieś łańcuszki i pięknie by to wyglądało. Także sukienka też bardzo mi się podoba, aczkolwiek nie wiem, czy znajdzie się jakieś wyjście, gdzie mogłabym ją założyć ze względu na ten mocno wycięty dekolt. To, że plecy są wycięte, to okej, to mi to nie przeszkadza, bo bardzo ładnie to wygląda. Natomiast <laughs> obawiam się dekoltu, dlatego że ja zwykle no, na ulicy tak nie wychodzę. I no nie wiem, aczkolwiek sukienka jest przepiękna, więc w razie czego, jeśli Wam się podoba, to zostawię Wam do niej link na dole. I od razu mówię, że coś takiego jest i to jest przepiękna sukienka. Chyba była też dostępna w innym kolorze, tak mi się wydaje. No pięknie to wygląda, też idealna na takie upały, bo jest bardzo zwiewna, przewiewna. No super. Ale jeszcze się <laughs> będę musiała nad nią zastanowić. I dwie ostatnie rzeczy to bluzki. I tutaj mamy taką bluzkę z koronką i powiem Wam, że jest bardzo ładna. To jest rozmiar S, taki wybrałam i mi powiedzmy, no nie no, idealnie pasuje. Bardzo ładnie się tutaj ta koronka układa w kształcie takiego, można powiedzieć, serka. Nie mam takiej bluzki z koronką, żeby móc zarzucić na przykład pod żakiet, założyć pod żakiet czy pod jakąś kurtkę i brakowało mi czegoś takiego, a ta bluzka też była w przecenie. Natomiast nie pamiętam, ile kosztowała w przecenie, może 39 zł. W każdym razie linki do tych produktów będziecie miały na dole w opisie, bo naprawdę nie pamiętam. Bardzo ładna też chyba była w innych kolorach, chyba też była w białym i czerwonym. Natomiast ja chciałam coś właśnie takiego klasycznego, uniwersalnego, czarnego, co będzie pasowało do większości rzeczy. I właśnie idealnie też pasuje do spodenek, będzie świetnie pasowała do jakichś eleganckich spodni i tak jak mówię, pod żakiet, pod jakąś letnią kurtkę. Także mega, bardzo mi się to podoba i zostawiam na 100%. I ostatnia, nie, nie ostatnia, bo mam jeszcze tutaj buty do pokazania, bo mam dwie pary butów. Kolejna rzecz to t-shirt z H&M. On jest troszkę taki oversize, aczkolwiek mówię Wam, że to jest rozmiar S. Tak jak mówię, ja zwykle poluję w S-kę i zwykle takie rozmiary mi pasują. I to jest t-shirt oversize. Ja powiem Wam, ostatnio bardzo polubiłam t-shirty z grafiką z H&M, dlatego że one są bardzo dobrej jakości, z takimi obniżonymi, można powiedzieć, rękawami oversize. Bardzo często zauważyłam, sięgam po takie t-shirty ze swojej szafy i naprawdę często noszę. I jak wybieram t-shirty, to zwykle zwracam na kolorystykę grafiki i wybieram taką, która wiem, że będzie mi pasować do urody, Do twarzy po prostu kolory, które będą twarzowe. No i tutaj mamy róż, zieleń, fiolet, w sumie takie chłodne kolory. Jak wiecie, ja chłodne kolory bardzo lubię. No i t-shirty zwykle ja właśnie tutaj tak sobie wplatam w spodnie. Oczywiście też mogą być takie luźniejsze, na przykład do leginsów. I będzie to dobrze wyglądało. Naprawdę uwielbiam t-shirty takie, w których czuję się naprawdę super wygodnie. I od razu mówię, że te t-shirty z H&M są bardzo dobrej jakości. Oczywiście te z grafiką. One są nieco droższe, bo takie t-shirty tam kosztują 49 czy czasami 59. Ten chyba tyle kosztował, 59 i on nie był na przecenie, po prostu go wzięłam w regularnej cenie. Ale one są dobrej jakości, dlatego że po praniu one nie robią się asymetryczne i te szwy po prostu są na swoim miejscu, więc naprawdę warto zainwestować w tego rodzaju t-shirty też, jeśli coś takiego oczywiście nosicie, ale ja bardzo lubię. Także tak to wygląda i ostatnia rzecz to, słuchajcie, buty. Już na sam koniec buty. I kolejne buty w stylu boho, które są na dosyć wysokiej podeszwie, tak jak widzicie, słomkowe. I powiem Wam, że one bardzo mocno <laughs> wydłużają mi nogi i też mi się bardzo podobają i myślę, że je zostawię. W ogóle tutaj mają bardzo fajny splot, który sprawia, że nogi od razu tak optycznie wydają się dłuższe i szczuplejsze. I też mam rozmiar 38 i mi pasuje, jest jak najbardziej ok. Także bardzo fajne buty, też oczywiście wygodne, płaska podeszwa, więc tak to wygląda idealnie właśnie też do jeansów, do shortów, do spodenek, do sukienek. Także to koniec, jeśli chodzi o moje rzeczy. Z powrotem przebrałam się w sukienkę, w której dzisiaj będę śmigać, i te płaskie buty ze sznurówkami i te rzeczy zostawiam na 100%, bo są przepiękne i w takiej stylówce po prostu najlepiej się czuję. I tak, jeśli chodzi o te buty, to je zostawiam. Ten t-shirt zostawiam na 100%, bo bardzo mi się podoba, a i tutaj tę bluzkę z koronką również zostawiam. Natomiast nad tą sukienką, znaczy nie, no chyba ją zwrócę, bo tutaj raczej nie ma się co zastanawiać. Ja po prostu nie lubię tak mocno wyciętych dekoltów i nie wiem, czy tak jak mówię, znalazłaby się jakaś okazja, w której bym w niej wyszła i bym ją ubrała i bym w niej paradowała. Nie sądzę. Tę sukienkę też raczej zwrócę, aczkolwiek no muszę zobaczyć, jak to będzie wyglądało jeszcze na ekranie, czy będzie mi się to podobało, czy nie, aczkolwiek no będę się nad nią zastanawiać. Te spodenki zostawiam, śpiwór zostawiam, spodenki zostawiam, ale mąż jeszcze musi przymierzyć. No, ale chyba największym hitem dla mnie jest właśnie ta sukienka i te buty. Także bardzo mi się to podoba. Dajcie koniecznie znać, co wy sądzicie. I to by było na tyle. Do zobaczenia. Pa, pa!